Rozmawialiśmy o nim troszeczkę jeszcze przed rozpoczęciem tego spotkania.
Dokładnie.
E, też rozważaliśmy scenariusz Wladimir kontra Wiktor. Ty raczej tutaj stawiałeś, że no Wiktor to jest ciężki mecz, ale z drugiej strony Wladimir obecnie wiedzie prym. Jest strasznie potężny, zwłaszcza w późniejszej fazie rozgrywki. Niemniej jednak w tym spotkaniu to będzie akurat Talia kontra Wiktor i
Mhm. No tutaj tak, Vlad oczywiście w tej kompozycji pompy też mógłby być dosyć ciekawy, tak jak Veggie tutaj mówił, oczywiście skalowanie się, czyli nabieramy mocy z biegiem czasu i na to tak naprawdę pompa jest nastawiona, między innymi oczywiście pick Grace'a, czyli wybór tego dżunglera, który przede wszystkim stwarza presję i stara się zdobyć te przedmioty, żeby później no, no jednak sprzedawać jak największe obrażenia przeciwnikom.
jeszcze zanim mecz rozpocznie się na dobre, moje pytanie do ciebie, jakie są twoje przewidywania, jeżeli chodzi o tą serię B O pięć, czyli do trzech zwycięstw?
No tutaj może ja nie będę określał ca- całej oczywiście serii, natomiast powiem, że w tym pojedynku trochę lepiej podoba mi się kompozycja pompy, więc raczej stawiam na nich, choć trzeba przyznać, że z drugiej strony D P D też posiada kilka czempionów, które jednak, no powiedzmy, są mocne na, na danych osobach, między innymi Wysek, prawda, Lee Sin, Davidsonek też tym Wiktorem potrafi grać, Celaver i Caitlyn.
Tak jest.
Przecież to jest coś, co widywaliśmy już między innymi w L C S-ach, no i to jest taki tak naprawdę bohater, który jest dla niego mega komfortowy, on wie, co tym może zrobić. No i troszeczkę też jestem zdziwiony właśnie tą Nami, bo no, tutaj przede wszystkim ta pierwsza rotacja to było dosyć dziwne, bo można było tutaj też troszeczkę pograć z przeciwnikiem, prawda, tutaj Veggie o tym wspominał, można było to zostawić, poczekać być może na tą drugą fazę panowania, być może oczywiście Pompa Team pozbyłaby się tutaj jakiegoś supporta, natomiast to nie nastąpiło, no i zaczyna się. Zobaczymy, czy oczywiście Puki wraz z Rakto faktycznie będą tutaj aż tak mocno przepychać tą linię w kierunku wieży przeciwnika, no to powinni robić, bo to jest właśnie ta Ashe.
Tak, w ogóle aż w połączeniu z Lulu to jest bardzo niewdzięczna linia do grania przeciwko. Skoro też o takich dużych playsach mówimy, warto zaznaczyć, że jednak Wysek na Lee Sinie nie tylko czuje się komfortowo, sam Lee Sin jest świetną postacią do odwracania sytuacji na korzyść swojego zespołu, jednym nieprzewidywalnym na przykład Dragon's Rage, czyli Ultimate'em, mocną, super umiejętnością Lee Sina.
Tak.
A ponadto Bolszak, jak wspominaliśmy, nie często grywa na topie, czy właściwie dawno go na tej alejce nie widzieliśmy, ale Renekton, który jest względnie bezpiecznym pikiem, e, powinien sobie poradzić całkiem nieźle na Gragasa. Poza tym oczywiście e, jest to jedna z mocniejszych postaci obecnie i też e, warto tutaj zauważyć, że ten trend właśnie w kierunku bardziej carry top lanerów albo chociaż pół carry, pół tanków jest teraz kontynuowany.
No tak, im więcej masz obrażeń, przy czym jeszcze możesz trochę tych obrażeń przyjąć, tym bardziej mile widziany jest dany wybór postaci.
Nie?
Także tutaj może być dosyć ciekawe, ale tank wchodzi już na górę, zobaczymy.
Tanki.
Bolszak oberwie na pewno sporo, wchodzi pod tą ścianę, więc granat, granatem tak naprawdę łatwiej było też trafić.
Uuu.
Bolszak się odgryzł, no to jest właśnie siła Renektona, prawda? Tego się spodziewamy. Natomiast na środku tutaj dzieje się coś niesamowitego. Davidsonek już będzie zmuszony do powrotu do bazy. Na szczęście jest ten teleport, więc on może sobie też na to pozwolić, żeby tych obrażeń przyjąć nieco więcej. Na pewno dla niego tutaj troszeczkę może być takie niekomfortowe, że przeciwnik do tej pory nie zużył jeszcze ani jednej potki, ani jednego ciasteczka, więc no cały czas będzie tutaj posiadał spory zasób życia do tego, żeby go gdzieś tam odrobić.
O.
Wysek wyczekuje. Zobaczymy, czy tank faktycznie wpadnie w tą pułapkę. No, Tutaj może być dosyć ciekawie, zobaczmy, mało życia, tank, jeszcze tutaj uderzenie.
Bardzo dużo.
No, Wysek też jednak się wycofa, więc no niestety pierwszej krwi w tej, w tej sytuacji nie zobaczymy, natomiast no, dobre zaznaczenie, prawda? To jest to, o czym też nasi analitycy wspominali, czyli Wysek będzie wędrował do dżungli przeciwnika.
Wbrew pozorom bardzo odważne zagranie, ale muszę zaznaczyć, że bardzo dobre. Dlaczego? Miałem mówić, że sztandarowe zagranie tanka, bardzo wczesna agresja Gravesem z dżungli. Zazwyczaj się spodziewałem, że to będzie Graves, który będzie farmił sobie, bo na tym w zasadzie on polega, tak? On będzie miał spore obrażenie dopiero w midgame'ie. Ale już teraz, na start, kiedy postać, która nie dysponuje zbyt dużą ilością C C, jest w stanie bardzo agresywnie i często gankować również top lane, czy też pozostałe alejki, to jest właśnie to, co tank robił, na, lubił robić najbardziej właśnie na Gravesie. Zaskakiwać oponenta i jak na to odpowiadasz? Agresją w jego własnej dżungli. Jeszcze w trakcie trwania Mistrzostw Polski nie widziałem, żeby ktokolwiek wchodził tankowi do dżungli, kiedy on grał Gravesem.
Tak, tutaj trzeba przyznać, że dosyć, no jeszcze kilka sekund temu widzieliśmy takie dziwne zagranie, ponieważ Dawidsonek podszedł do dżungli przeciwnika, starał się pomóc Wyskowi w zabraniu tej byczej żaby, prawda? Choć tam już przeciwnika nie było, więc no, jednak troszkę czasu stracił. Wiadomo, że jeżeli chodzi o sługusów, to tutaj też nie jest tak naprawdę najlepiej, ponieważ Dawidsonek cały czas musi jednak gdzieś tam nadrabiać tą liczbę. No widzimy trzydzieści sześć dwadzieścia osiem, więc jednak Matislaw radzi sobie wyśmienicie na tej linii.
No i jeszcze chwilę nam przyjdzie poczekać na zobaczenie tej pierwszej krwi, na prezentacji właściwie całego meczu też widzieliśmy.
Ale zwróć uwagę, pierwszej krwi nie ma, a zobacz, że już czterysta sztuk złota na, na koncie D P D więcej jest w tym momencie.
A kwestia różnicy oczywiście przede wszystkim w farmie, tak łącznie oczywiście. Tutaj midlane najbardziej się e, nam rzuca w oczy. Dolna alejka również z dużą korzyścią akurat dla Celawera, ale powiedzmy sobie szczerze, tutaj będziemy musieli poczekać albo na pierwszą wieżę i chyba tylko na pierwszą wieżę, jeżeli chodzi o istotniejsze walki.
Mhm.
Dlaczego? Pierwszym smokiem Cloudwave.
Chociaż zobaczmy, zobacz, Matislaw schodzi, Wysek został tutaj złapany, aczkolwiek tych obrażeń nie ma dużo, doskakuje jednak. No, dość ryzykownie, co prawda Dawidsonek jest, ale on tutaj tak naprawdę nie posiada many, więc to może być problem.
Młotem kowadłem.
Ten niebieski pasek musiałby mieć tutaj zdecydowanie pełniejszy, żeby cokolwiek zrobić.
Flash.
No i oczywiście błyski spalone z jednej i z drugiej strony na środkowej alejce, więc może to być właśnie ten rejon, w którym dżunglerzy się teraz zadomowią.
Tak. Bardzo agresywne zagranie ze strony Matislawa, co ciekawe. Jasne, Dawidson nie miał zbyt wiele many. Gravity Field już zostało rzucone, więc jakby opcji do przeskrzynienia przeciwników nie było zbyt wielu.
A Sztormu nie ma cały czas, prawda? Bo to jest piąty poziom, no teraz już oczywiście szósty, jeżeli chodzi o Matislawa.
Tak jest, ale teraz dolna alejka, niebezpieczna sytuacja. Póki stoi między młotem a kowadłem, flash przez ścianę i przez sosnę. Nie trafiona oczywiście bańka, ale cały czas ucieczka pod wieżę. Niestety ta pułapka nie postawiona wystarczająco dobrze. Teraz wchodzi w nią.
Ale dlaczego podszedł na górze, natomiast mieliśmy pierwszą krew, tego nie zobaczyliśmy.
To był błąd. Flash! Celaver!
Jeszcze jedno, dwa uderzenia. Zobaczmy, Raxo stara się dogonić przeciwnika. Zobaczymy, czy to się uda. I jeszcze przyspieszenie. No siatka prawdopodobnie nie, jednak, jednak help Pix, tak, pomoc tutaj tego duszka pomocnika, jak to dosyć zabawnie po polsku oczywiście się nazywa, była wystarczająca, żeby zabezpieczyć kolejne zabójstwo na konto Pompa Team.
Cabinet jest! Raxo! Pixie!
No myślę, że za chwilkę chwilę zobaczymy również powtórkę tego, co stało się na górnej alejce.
Tak jest, bardzo dużo się podziało. Pompa Team wychodzi na prowadzenie. Ponad dziewięćset sztuk złota przewagi na ich koncie. Właściwie ponad tysiąc już i Co tu dużo mówić, gdyby to był smok typu Infernal, Mountain Drake, może nawet Ocean, bo Ocean Drake'i zwłaszcza we wczesnej fazie rozgrywki są bardzo skuteczne.
Są bardzo, bardzo dobre, prawda? Bo możemy troszeczkę więcej oczywiście tego zdrowia i many odzyskiwać z czasem, więc to pozwala nam dłużej utrzymywać się na linii, no i przede wszystkim wyfarmić więcej złota, kupić lepsze przedmioty od przeciwnika, więc to jest akurat bardzo ciekawa opcja. Natomiast wiadomo, jeżeli chodzi o Cloud Drake'i, to, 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 to przyspieszenie jest fajne, aczkolwiek nie jest aż tak konieczne dla większości.
Dopiero w późnej fazie rozgrywki.
Tak, więc tutaj jeszcze chwilkę poczekamy. Oczywiście Celaver, pierwszy zakup K W Miecz, czyli to, co standardowo oczywiście Caitlyn buduje. To jest jedna chyba z tych ostatnich postaci, która faktycznie sięga bezpośrednio po to obrażenie na początku. Wiadomo, że później będzie Hurricane, no ale jednak troszkę na niego jeszcze trzeba będzie poczekać.
Tak, tutaj chodzi o to, żeby te strzały z karabinu snajperskiego bolały jak najbardziej się da. Dawidsonek nie użyje tej wybuchowej oczywiście roślinki, wciąż ucieka, ale nie zostanie raczej dogoniony przez Matislava, który już surfuje.
A tutaj dziwna decyzja, zobacz, póki został tak naprawdę samotnie na tej dolnej alejce, a tam no jednak sytuacja nie była idealna, zobaczmy.
Tanki.
No tutaj się dzieje wielka walka i między innymi oczywiście kolejne zabójstwo Matislava.
Wystek, odważnie.
Wysek musiał przeskakiwać do Warda, więc tutaj oczywiście dobra decyzja, żeby jak najszybciej się z tego rejonu wycofać, ponieważ wiedział, że już nic nie osiągnie, a może tylko stracić własne życie.
W międzyczasie nietrafiona strzała ze strony Pukiego, wyminięta przez Celevera oraz Zonzego, ale hmm, wydaje mi się, że tutaj nawet gdyby trafił, prawdopodobnie nie byłby w stanie w ogóle nic z tym zrobić. Wciąż nie ma tutaj z nim jego własnego supporta, czyli Raxo, który dba o wizję i właściwie pomaga tankiom w podejmowaniu tego Cloud Drake'a. No i jest jedno wytłumaczenie. Chcą jak najszybciej zobaczyć, jaki smok będzie kolejny, tak? Poza tym smok to zawsze smok i jeżeli jakimś cudem też ten mecz przejdzie do super...
<laughs> Oczywiście prawo serii, czyli zabijamy jednego Cloud Drake'a, mamy kolejnego, więc oczywiście tutaj jeszcze więcej do zdobycia prędkości poruszania się na mapie.
E... A, no tak.
Zobaczymy, czy oczywiście Pompa zdecyduje się jak najszybciej go podebrać, bo jednak jeżeli uda nam się nazbierać dwa, trzy takie smoki, to już daje pewien komfort, ponieważ tanki będzie w stanie troszkę szybciej się na przykład przemieszczać po mapie. Wiadomo, że to jest też to, to co Graves lubi, bo jeżeli na przykład jego kolega wycofa się na chwilkę z linii, on też będzie starał się jak najwięcej na przykład tej farmy uszczknąć, bo o to w, oczywiście Gravesie chodzi.
O, Davidsonek.
Zobaczmy, jest bardzo blisko ściany, oczywiście Gravity Field został wykorzystany, ale to pole nie złapie tanka.
Quick draw.
Świetnie tutaj oczywiście Matislaw próbował, ale trafił prosto w te choinki. Ale oczywiście tak, Dawidsonek nie miał najmniejszej szansy na ucieczkę.
A, collateral damage.
Jeszcze teraz Wysek po raz kolejny podchodzi, no bardzo odważnie i bardzo myślę, że tutaj nieodpowiedzialnie, tak.
Oj, to był błąd! To był błąd, kosztował go życie, to podrzucenie.
pięć do zera.
Co tu się dzieje? Dlaczego Wysek to robi? Znaczy, zakładam, że myślał, że Safeguard go zaniesie w bezpieczne miejsce, oczywiście zaskakując do Warda, ale do temu wizji rzecz jasna, ale wydaje mi się, że no to był po prostu zwyczajnie błąd, bo nic nie mógł na tym zyskać. Lekko bić przeciwnika co najwyżej.
Tak, to może być właśnie ten problem, że Wysek jest tutaj poniekąd nowym zawodnikiem, prawda, więc on też stara się w tym finale, może oczywiście meczu o trzecie miejsce, natomiast na finałowym tutaj oczywiście evencie stara się pokazać z jak najlepszej strony i troszeczkę nerwów tutaj może być, a to niedobrze, ponieważ jednak Lee Sin to jest taka postać dosyć wymagająca, prawda?
Tak.
No, jednak te playsy, które często oglądamy, prawda, przeskakiwanie do wardów, no to jest coś, co chcielibyśmy tutaj zobaczyć i Wysek jest do tego zdolny, więc myślę, że jeżeli tutaj uda się mu uspokoić, jeżeli być może koledzy pomogą mu się troszeczkę uspokoić, no to to też może troszkę lepiej dla D P D wyglądać. Natomiast pięć do zera, więc to jest świetna pozycja startowa dla Pompa Team, a jak mówiliśmy, oni z czasem też będą coraz mocniejsi, jeżeli chodzi o te spotkanie.
Tak, tutaj też myślę, że na Wyska może działać ta świadomość, że jego zespół jest w plecy, on gra Lee Sinem, powinien w, we wczesnej fazie rozgrywki coś zrobić, żeby wspomóc swój zespół, prawda?
Naj, największy problem Lee Sina, prawda, że już teraz musimy coś zagrać, prawda, to się wielokrotnie wspominało, natomiast często zapominamy, że również te późniejsze fragmenty spotkania, prawda, wystarczy kopnąć na przykład Pukiego, wystarczy kopnąć Matislawa w kierunku swojej drużyny i to już może być zagranie, które na przykład zdecydowałoby, że jednak D P D wygrywa tutaj oczywiście tą walkę drużynową. Zobaczmy, e, tak, Matislaw po raz kolejny delikatnie musiał się ratować, biegnąc w kierunku oczywiście dolnej części mapy.
Tymczasem.
Wiedział doskonale, że Wysek jest w okolicy. Widać, że Wysek stara się właśnie grać w okolicy środkowej części alejki.
Tak, w ogóle to środkowej i dolnej, bo jego pojedyncza wizyta na górnej alejce była wystarczająca. Teraz e, też e, widzimy, że w miarę dobrze radzi sobie Bolszak, wbrew pozorom. Ma nawet więcej farmy od Unknowna.
Ale tego się należało spodziewać, bo jednak wiadomo, Unknown będzie tutaj posiadał obrażenia, natomiast na początku to aż tak szybko nie będzie w stanie gdzieś tam oddawać przeciwnikowi.
Tak jest.
Bolszak jednak ma właśnie taką mega agresywną postać. Wiemy doskonale, że Renekton przede wszystkim znany był z tego, że dominował linię od wieków. No teraz jeszcze Dominus odpalony, nie widzieliśmy tego od samego początku.
Ale tutaj dive'u nie będzie.
Raczej nie, tak. Tutaj nie zanurkuję, nie zanurkuję pod wieżą, bo widzieliśmy to między innymi na amerykańskich R C S-ach, jak to się kończy.
Explosive Cask przede wszystkim. To też prawda. No, no w ogóle też build na Władcę Pierścieni, bardzo popularny zresztą ostatnimi czasy.
Trzy pierścienie, a potem zaczynamy się bawić z pozostałymi przedmiotami. Zobaczmy, blisko.
Ach, ten flash!
Ale przede wszystkim Wysek ratuje tutaj kolegę, ale podchodzi po raz kolejny. Smoke screen wykorzystany. To zasłona dymna. Rzadko się widzi zabójstwa nią, no ale za każdym razem są bardzo ciekawe do oglądania.
Ten moment, kiedy Smokescreen zabija przeciwnika, tak? Granat dymny. Niby utility, niby takie wsparcie, a jednak zabójczy. sześć do zera.
Swoje obrażenia zadaje. Niewielkie, prawda, bo to oczywiście przelicznik, jeżeli chodzi o e, punkty mocy, no ale wiadomo, jak to e, sytuacja tutaj wygląda. E,
Teraz Graves taki, z taką czapką Rabadona.
<laughs> tak.
A Graves, tak? Moc umiejętności.
Nie polecam. <laughs> Kiedyś przez przypadek zagrałem. <laughs> Definitywnie. Oczywiście dziewięć raportów. Zobaczymy. sześć do zera. Pompa Team cały czas oczywiście tutaj na fotelu kierowcy. Oni tutaj będą, myślę, sterowali tym spotkaniem jeszcze przez długi czas. D P D co może zrobić? No może przede wszystkim nastawić się na to, żeby jakoś uspokoić tę linię i jeszcze troszkę dofarmić, być może wyrównać się chociaż minimalnie tą przewagę, czy właściwie to złoto, tą stratę.
Tylko problem polega na tym, że po części jakby czas nie do końca gra na korzyść zespołu D P D.
No nie, nie. Mhm.
Znaczy, z jednej strony mają oczywiście Caitlyn oraz Viktora, to są postaci, które z oczywistych względów jest, są bardzo mocne w późnej fazie gry.
Bum!
Tak, oczywiście powtórka z tej e, sytuacji, gdzie Smokescreen. On chyba musiał uderzyć w głowę gdzieś tam, wiesz, w skroń, coś takiego.
No warto to zobaczyć. Pierwszej krwi nie musimy oglądać, ale oczywiście ten granat dymny, który poleciał w kierunku przeciwnika, troszkę takim Counter-Strike'iem zaleciało, prawda?
Tak jest.
Tamtych granatów dymnych mamy zdecydowanie więcej. Matislaw, stuprocentowa kontrola.
Gdzie jest Morgen?
Tutaj no, analiza mówiła, że Matislaw w teorii będzie takim najsłabszym ogniwem, jeżeli chodzi o Pompa Team, ale w tym spotkaniu jest wręcz odwrotnie. On tutaj popisuje się naprawdę dobrymi zagraniami. Przede wszystkim dobrze rotuje wraz z tankiem. No, przesuwają się tam, gdzie tak naprawdę te zabójstwa mogą być. Zabójstwa troszeczkę też do nich podchodzą, prawda? To jedna sytuacja, w której Wysek, no, można powiedzieć, wywrócił się na własne życzenie.
Potknął się o Warda.
pięćdziesiąt groszy zobaczył, chciał podnieść.
Widzimy teraz dolną alejkę. Wysek już na flance. Oczekuje być może jakiegoś agresywnego zagrania.
Jest tutaj wizja, tak. Raxo teraz podejdzie, więc Wysek nie ma tutaj już czego szukać. No, albo zagrają teraz mega agresywnie, albo po prostu należałoby się wycofać. Agresywnie grać nie ma co, ponieważ jest tutaj również i tank, i Matislaw.
Tak, Matislaw.
Zobaczymy, czy tutaj uda się odpowiednio zagrać. No, Matislaw jednak, no, myślę, że przede wszystkim pójdzie za plecy przeciwników. Tam spotka Wiktora, Dondzy oraz Wysek są już naprawdę bardzo blisko.
Oj, Dawid Zonek!
Dawidsonek bez najmniejszej szansy. Oczywiście teraz stara się jeszcze Wysek zabić przeciwnika, no ale troszeczkę został przesunięty tak naprawdę nie w tą stronę, co trzeba i no Wysek musiał skrócić ten dystans, a w momencie, kiedy skrócił, to już Flash był w stanie oczywiście uratować Matislawa.
Świetny flash.
siedem do zera. Na razie czysto.
Póki co może być właśnie mowa o fatality niemalże ze strony Pompa Team, które nie oddaje pola ani na moment. To już jest prawie pięć tysięcy sztuk złota przewagi na ich korzyść. Za chwilę to rzeczywiście będzie pięć tysięcy w momencie, w którym Puki zburzy drugą już wieżę w spotkaniu. Właśnie miałem zaznaczyć też, że dosyć nietypowo pierwsza wieża padła właśnie na środkowej alejce, tam gdzie zazwyczaj pada ostatnia.
Tak, ale tutaj Matislaw, który miał naprawdę no, pełną dominację, to, to spowodowało, że to stało się tak, a nie inaczej. No i tutaj jest ten kopniak, no nie spodziewał się oczywiście, że, że Matislaw może jeszcze posiadać na przykład tego, ten błysk, więc no, musiał w jakikolwiek sposób te obrażenia zadać, zdecydował, że w ten sposób będzie najlepiej. Próbuje przejąć niebieskie błogosławieństwo, zobaczymy oczywiście, czy to się uda. Raczej nie ma tutaj nikogo, kto mógłby zareagować. Tanki biegnie w tamtym kierunku, ale najpierw oczywiście zrobi wilki, dopiero później ewentualnie zrotowałby właśnie w ten rejon.
W międzyczasie oczywiście jeszcze przed tą powtórką mogliśmy zauważyć, że Pompa Team zgarnęła również drugiego smoka, także już dwa Cloud Drake'i są dostępne dla tego zespołu, więc te rotacje będą niezwykle szybkie.
Zobacz, pułapka zastawiona. Raxo, czy on tutaj podejdzie? Leci fala, ale tak, świetnie Raxo tutaj zagrał.
Flash! Ta reakcja była świetna, teraz odwrócenie sytuacji, Wysek musi uciekać, jest Safeguard do Donzego, to jest nadejście od Tankiego, jest flash, jest jeszcze oczywiście back end of the line, niemniej jednak nadchodzi Bolszak i tych obrażeń jest niezwykle dużo.
Dwa teleporty zostały zagrane, zobaczmy, no Dawidsonek w momencie, kiedy przeniósł się na mapę, został całkowicie odcięty, kanapka, można powiedzieć, z Dawidsonka, zjedzona zostanie przez Unknowna i teraz oczywiście co robimy? Zabieramy wieżę.
Tak, bez żadnego oporu Bolszak jako jedyny ewakuował się z tej sytuacji na czas. Jest to ostatni piąty zawodnik przy życiu, jeżeli chodzi rzecz jasna o D P D na Pompa Team przed do przodu. Jedno jest przynajmniej pewne, D P D zgarnął tutaj honorowego killa.
Tak, to już jest oczywiście coś, być może też pozwoli im troszeczkę na odbudowanie tej pewności siebie. Na razie to nie wygląda zbyt dobrze od samego początku Pompa Team, no może nie od samego początku, na początku mieliśmy te czterysta sztuk złota, prawda, znikąd praktycznie dla D P D, natomiast to już od jakiegoś czasu cały czas tutaj to złoto spływa tylko i wyłącznie na konto Pompy Team. No tutaj widzimy oczywiście to zagranie, gdyby udało się szybciej być może wykończyć tanka, gdyby Matislaw nie nadszedł z takiej strony, no to wiadomo, tak wydaje mi się, że Dawidsonek powinien przerwać ten teleport w momencie, kiedy wiedział już, że raczej nie ma najmniejszej szansy zdążyć, żeby powalczyć ze swoją drużyną.
Tak, ale to był problem. Tank już ma trzy jeden cztery. Wtedy miał bodaj dwa jeden trzy jeszcze w tamtej sytuacji, zanim zabił przeciwnika i na tym etapie Graves jest bardzo ciężki do zatrzymania. W międzyczasie rzecz jasna Pompa Team podbiera Heralda, dyskutowaliśmy na ten temat. Ja sugerowałem, że faktycznie ten Herald w tym meczu może być podbierany z uwagi na to, że popatrzmy, wszystkie zewnętrzne wieże zostały wzięte, wewnętrzne wieże wcale tak łatwe do wzięcia nie są, nawet przy takiej przewadze, jaką Pompa Team ugrało, a smoka nie było, więc to jest naturalna decyzja i teraz w tym momencie Anon, który zakładam wziął właśnie tego buffa, będzie mógł spokojnie.
Mhm. To, to jest właśnie ta potęga talii, prawda? Te obrażenia, które płyną z każdego sopla, który leci w kierunku przeciwnika, jeszcze tak delikatnego, jakim jest oczywiście John, między innymi Bolszak, no niestety odda tutaj własne życie, wybuchowa beczka rzucona, no gdyby miał oczywiście, no ale to minus co prawda jest dostępny, nie wiadomo jak, jak to było na przypadku e, tych kilku sekund wcześniej.
Oh. Gdyby miał więcej życia.
No, wieża oczywiście zostanie zabrana bez większego wysiłku i teraz pójdą po wieżę, która znajduje się przy inhibitorze.
Powoli zmierzamy ku końcowi tego pierwszego starcia w ramach meczu do trzech zwycięstw.
No, jeszcze jest daleka droga, ponieważ te wieże z reguły są najcięższe do zdobycia. Tutaj jest naj-, najkrótsza rotacja, więc o D P D będzie miało ten komfort, że zdążą się przesunąć na pewno do przeciwnika, zdążą się zgrupować. Tutaj nie ma zagrożenia w postaci na przykład tych super minionów, które gdzieś tam mocno obijałyby już wieżę przy Nexusie.
Wciąż jednak jest to osiem tysięcy sztuk złota przewagi właśnie na korzyść niebieskich i za nie, nieco ponad półtorej minuty pojawi się Baron. Jak sądzisz, on będzie podjęty od razu?
Tak.
Jest sporo obrażeń. Mamy Gravesa, mamy Ashkę.
Bo powinni podejść. Tak naprawdę nic nie, nie, nie stoi na przeszkodzie Pompy Team, żeby już teraz zaczęli budować wizję. Być może wrócą, zrobią jakieś ostatnie zakupy. Chociaż teraz zobaczmy, Unknown, co on tutaj robił. No Wytek ładnie tak naprawdę zabezpieczył to zabójstwo, nie pozwolił w żaden sposób Unknownowi podejść pod ścianę, żeby ten mógł za pomocą Body Slama, czy prawda, za pomocą błysku gdzieś być może uciec.
Ginie.
Chociaż błysku nie było.
Tak.
A może i błysnął w tej sytuacji, ciężko powiedzieć.
Niemniej jednak na pewno tutaj błąd ze strony Marcina popełniony.
Natomiast to nie jest błąd, który też kosztowałby coś wielkiego, ponieważ tak w momencie, kiedy będzie ten baron, to on spokojnie tam zdąży się pojawić, tym bardziej, że ten teleport też już...
No tak. Po prostu nie spacerujemy i nie zbieramy jagód w lesie w trakcie trwania meczu. Trzeba chwilę na to.
Raczej nie. No to, to nie jest nigdy dobra metoda na to, żeby wygrać tutaj to trzecie miejsce. Zobaczmy, Bolszak został zauważony prawdopodobnie, aczkolwiek to nie ma żadnego znaczenia.
No i tak jak mówiłem, to jest akurat dobra sytuacja, w której Puki i Raxa będą starali się jak najmocniej przepchnąć tą linię, te miniony w kierunku wieży. Tak, zobaczmy. To już oczywiście końcówka tej sytuacji, nic nie mógł tutaj zrobić oczywiście Unknown, jeszcze świetnie rzucone to pole, które utrzymało go w miejscu. Także tak jak mówisz, no po prostu nie chodzimy samemu, ponieważ z reguły nie będzie to kończyć się dobrze. I Puki wraz z Raxą już delikatnie schodzą, widzisz, zobacz, jaka to jest świetna wizja, jeżeli chodzi o Pompę Team. To jest to, o czym mówiłem, mogą spokojnie to zrobić, zobaczmy.
Tak.
No, starałem się oczywiście oddzielić Dawidsonka, ale też ładnie tutaj oczywiście zagrane po raz kolejny to pole, więc tym razem no nie będzie jeden sześć. Na razie będzie jeden pięć.
To jest raz. No i Dawidsonek oczywiście ładnie podszedł pod ścianę, błysnął. I tyle go widzieli. Nadchodzi Baron Nashor. Zobaczmy, czy uda się tutaj dokonać jakiegoś fenomenalnego stylu. Tymczasem Bolszak musi uciekać, osłaniany przez Wyska. Jest rzecz jasna rzucony również safeguard. Puki cały czas goni. Przyspieszony przez Lulu, będzie strzelał dalej.
Strzały nie ma niestety.
Ten wolej. No i zobaczmy jeszcze skupienie. Tych strzał trochę poleciało. Nadchodzi Wysek, próba kopniaka, ale szybko skontrowana przez Flasha ze strony Pukiego.
Za późno.
No właśnie.
Powinien Wysek się był odwrócić wcześniej. Było tak naprawdę cały czas sytuacja trzy na dwa. Widzieli Talię, wiedzieli, że Unknown jest na dole i prawdopodobnie jeszcze nie posiada teleportu. Nawet gdyby posiadał, to i tak by nie zdążyli.
Tak.
Tak, no, czekali tak długo, że no, Pompa Team po prostu za darmo zabrało wieżę. A teraz Dawidsonek jeszcze też może mieć spore problemy. Zobaczmy, czy uda się Unknownowi odciąć tą sytuację.
Oj, bańka.
No, jest pięknie rzucony Explosive Cask.
Jest.
On może wolniej oczywiście leci, ale dobrze rzucony i tak robi robotę.
Dosłownie na... Zabrakło dosłownie kilku pikseli, żeby tak naprawdę Dawidsonek został wybity w drugim kierunku, ale jestem przekonany, że zatrzymałby się na ruinach wieży albo na ścianie, biorąc pod uwagę kąt rzucenia tego Explosive Casku, więc tak czy siak to byłby dobry rzut, a teraz trzeci smok dla Pompa Team, tym razem Infernal. Ten się im przyda i to zdecydowanie.
No, tego smoka zdecydowanie oczywiście bardziej przytulą. Te obrażenia jak najbardziej oczywiście będą przydatne w kolejnych fragmentach. Myślę, że teraz to byłby odpowiedni moment, żeby po raz kolejny gdzieś podchodzić właśnie w okolice tego Barona. Wiadomo, Unknown może cały czas pozostać gdzieś w, na tej dolnej alejce.
Wysek.
Nie ma ku temu żadnych przeszkód. Jest teleport. Z drugiej strony oczywiście Bolszak ten teleport również posiada. Zresztą tutaj oczywiście dwa te same spele wybrane, więc no jednak te możliwości, jeżeli chodzi o rotację, są większe. Bolszak nie zdecydował się przerwać tej, tego powrotu do bazy. Jestem troszeczkę zdziwiony.
Być może tutaj plan jest taki, żeby po prostu...
Wiadomo, że teraz zrobi większą presję, bo tu jest cały czas ta wieża jeszcze wysunięta, więc można podziałać, żeby ją w końcu zniszczyć, ale no raczej to jest mało prawdopodobne. Ściana została zagrana i oddzielił się i Matislaw, i oczywiście Wyska też oddzielił, ale nic z tego zagrania nie udało się tutaj więcej osiągnąć.
Tak, jestem ciekawy, w jakim celu w sumie to zostało zagrane.
Być może chciał gdzieś wyłapać Wyska, bo, bo była ku temu szansa, tak.
O, strzała!
W ogóle Celaver świetny refleks od razu i błysk, i oczywiście heal wykorzystany, także jeszcze, żeby ewentualnie się delikatnie przyspieszyć.
Blisko.
No zobaczmy, jest oblężenie wieży, coraz więcej obrażeń leci w kierunku. No i teraz być może będzie Dawidsonek błyszczał, pomimo tego, że ma jeden sześć, to będzie posiadał troszeczkę tych obrażeń.
Fala od nami.
Zobaczmy, leci teleport.
Ładny flash.
No to nie jest do, dobra, myślę, metoda. Bolszak co prawda jest tutaj oczywiście na plecach, ale tank wykańcza już Wyska i tak jak mówię, No to, to nie jest coś, co w tym momencie powinno D P D robić. Albo robimy to zagranie od razu, a nie, że wycofujemy się za wieżę, poczekamy chwilę i dopiero później lecimy w kierunku przeciwnika. Wiedzieli, że Unknown posiada teleport również, więc...
Obrażeń obszarowych ze strony Pompa Team jest po prostu zbyt wiele. Teraz Anon stara się odcisnąć przeciwnika. Zonzy chyba ucieknie. Body slam przez ścianę. Chaos Storm nie może zadać dość obrażeń. I w międzyczasie Baron podjęty przez Pompa Team. I to jest właśnie to, o czym wspominałem. D P D mimo wszystko powinno unikać walki w wąskich przejściach. Anon przed do przodu ma niewielki stan zdrowia, ale co z tego? On jest niezwykle twardy i tutaj Celaver praktycznie nie robi mu żadnych obrażeń i to jest klątwa większości A D carry obecnie.
No tutaj jeżeli chodzi o te tak naprawdę wąskie przejścia, to, to też nie jest do końca tak, że D P D nie może tam walczyć. Mają Caitlyn, która akurat dobrze działa, mają Wiktora, mają falę od Zonzego, więc no to, to są akurat całkiem dobre sytuacje.
Caitlyn i Wiktora. Ale popatrz na to.
No tutaj jest ten problem, że Bolszak zdecydowanie zbyt późno się pojawił. Jeżeli chcieli zrobić to zagranie, Bolszak nie powinien być widoczny na dolnej alejce i powinien ten teleport od razu polecieć w momencie, kiedy tylko poszedł, poszło tak naprawdę hasło do ataku. Bo oni znowu wycofali się pod wieżę i potem zaatakowali, co daje dużo czasu dla pompy, żeby oni zareagowali odpowiednio. No piętnaście do dwóch, więc tak naprawdę te walki drużynowe też będą wyglądać coraz gorzej, z racji tego, że tych przedmiotów jest po prostu mniej niż ma przeciwnik. I to dużo mniej.
Dokładnie tak. Teraz zobaczmy oblężenie wieży inhibitorowej na środkowej części mapy, na środkowej linii. Pompa Team cały czas w ofensywie. Mając Barona, to powinno być dużo prostsze.
Tak, no zobaczymy oczywiście, jak długo to spotkanie potrwa, bo widzę, że chyba jednak powoli, powoli Pompa Team będzie zmierzać już w pobliżu tych struktur przy inhibitorach. No tam jeszcze stara się oczywiście Dawidsonek z jednej strony bronić. Myślę, że Bolszak będzie wysłany po to, żeby bronić być może tą dolną alejkę.
W międzyczasie czekając, ale chociaż może za długo nie poczekamy.
Uuu, tak.
Co tutaj robi Matysław?
To jest problem, tak. Co prawda uda się chyba zabrać tą wieżę. Nie, tutaj dopiero oczywiście zaczęli ją obijać. Zdecydowanie za mocno wybiegłem w przyszłość. No będzie rotacja, ale to jest czwórka zawodników, więc myślę, że spokojnie tutaj D P D będzie starało się zainicjować.
Fala!
Leci pal!
Tak, i unika quick drawem.
Wszyscy, tak. Wystarczająco szybki oczywiście był tutaj Gragas.
O, flash body slam!
Dawidsonek został złapany. Strzała pięknie rzucona, no i te obrażenia były wystarczające. Potka została wykorzystana, zobaczmy, Unknown wpada w tą pułapkę, stara się Celaver gdzieś tam walczyć, cały czas obijać, ale brakuje też przede wszystkim jego możliwości odpuszowywania tych creepów, bo jeżeli on ich nie odepchnie, to nie odepchnie ich nikt w momencie, kiedy Wiktor jest martwy.
Bolszak.
Zobaczmy, tanki, stara się wyjść mocno do przodu, tych obrażeń jest naprawdę dużo.
Oj.
Spowolnienie od Raxo, nie udało się trafić collateral damage, ale Raxo był w stanie dobić swojego przeciwnika.
To będzie koniec.
Koniec? Raczej nie. Zobaczmy, ile to jest, osiemnaście sekund, więc mogło to by być ryzykowne. Jest cały czas Bolszak, jest Wysek, jakieś zagranie.
Nie wycofują się, będą podejmowali tą walkę.
Tak, to wiadomo, muszą spróbować.
Zobacz, ginie nam Zonzy. Jeszcze teraz Wysek spowolniony, ale między dwiema wieżami. Teraz zobaczmy, Pompa Team nadal w natarciu. Cały czas mają miniony oraz Baron Nashora.
Bolszak nie może umrzeć, jeżeli umrze, to jest po grze.
Jest jeszcze strzał, Bolszak ginie, double kill dla Aszy. I to jest chyba jednak mimo wszystko to spotkanie, ponieważ Dawidsonek sam tego nie wybroni. Zamieniony w bałwana, stara się coś jeszcze zagrać. Matisław cały czas sypie kolejnymi kamieniami i Kamień za kamieniem, wieża jedna pada, Nexus tylko z jedną wieżą.
Tak, tutaj problem jest taki, że Dawidsonek nawet nie może podejść, żeby gdzieś atakować te creepy. Wiadomo, że one jeszcze dodatkowo wzmocnione e, tym buffem od Barona też no, bardzo utrudnia odpuszowanie kilku sługusów, także zobaczymy, jak tutaj dalej to będzie wyglądać. No, pompa niczym w starym Milenium, prawda?
Tak jest.
Przede wszystkim wszystko niszczymy i później staramy się zniszczyć bazę przeciwnika.
Celaver złapany. Wysek, kopniak.
Jest Wysek, kopniak Fukiego, ale do kogo on kopie? Do Dżondżego, który nie będzie w stanie zadać tych obrażeń.
Dawidsonek.
Tak, jeszcze gdzieś tam Dawidsonek stara się podejść, został zatrzymany.
Oj, strzała. To jest koniec.
Żegnamy Dawidsonka, jest Bolszak, ale to jest jednoosobowa, oczywiście po raz kolejny obrona.
Bolszak.
No i nie sądzę, żeby tym razem byli w stanie zawodnicy D P D troszeczkę choćby to...
Uuu, niefortunna śmierć Raxo od wieży.
No, ale to tak naprawdę dla stylu. dwadzieścia trzy do trzech, widać, że już zawodnicy tutaj delikatnie się rozluźnili. Patrz, jednak nie będą kończyć, starają się najpierw zabić Bolszaka.
No chcą zrobić tutaj torebkę dla Fukiego, tak, z krokodyla. Aż musi być stylowa. W międzyczasie oczywiście Matislaw.
Wszyscy poza Matisławem. Matislaw stwierdził, dobra, nie bawimy się, kończymy tą grę. dwadzieścia siedem minut. No, spodziewaliśmy się oczywiście tego, że Pompa Team tutaj może wygrać, natomiast spodziewaliśmy się też, że raczej jeżeli to zrobią, to troszeczkę dłużej to spotkanie potrwa.